O Jezus Maria! Ja pierdzielę, jak się wystraszyłem! Witam was, moi drodzy, bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Kwadratowy Marian, czyli po prostu Minecraft. Moi drodzy, jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy ostatnio. Szukamy osadników. Czekajcie, gdzieś tu biega szybciej. Słyszę potwora. W ogóle, kurczę, teraz niestety sobie nie włączyłem, ale na pewno napiszę w link, znaczy pod filmikiem. Dziękuję bardzo za wszystkie rzeczy, które mi podsyłacie i mówicie mi, gdzie mam iść, jak mam to robić. Kto mi bije? A to ten kaktus bije mnie. Dobra, muszę sobie coś zjeść. <clears throat> Słuchajcie, ponoć widziałem taki filmik pod tytułem Jak naprawdę duży jest Minecraft. I tam gość mówił, żeby przejść całą mapę, trzeba by było grać przez 160 lat, czy coś takiego, to jest jakiś kosmos. Więc ja nie wiem, czy jest sens w ogóle wypuszczania się gdzieś tutaj bardzo daleko, chodzenia, zbierania, szukania, jeżeli tak naprawdę ja w życiu tej mapy całej nie przejdę po prostu. Słuchajcie, jest ta pustynia, ale ta pustynia wcale nie jest taka duża, jak myślałem. Szukam tych osadników, jeszcze przejdę w tą stronę, może tam coś kogoś znajdę. Dzisiaj mam do przekazania wam bardzo ważne informacje. Mianowicie w najbliższym czasie, być może nawet jeszcze w tym tygodniu, jak nie to na początku na pewno przyszłego, zakładam swój drugi kanał na YouTubie, w którym to kanale będę nagrywał nie let's playe, tak jak robię to tutaj, tylko to będzie kanał, w którym będę poruszał bardzo ciekawe różne tematy. Taki kanał vlogowy, można powiedzieć. Będą tam różne produkcje, takie bardziej, że tak powiem, będę się bardziej starał przy montażach. Będzie i śmiesznie, i poważnie, więc ja już teraz was zapraszam serdecznie. Ktoś mi mówił, żeby shift nacisnąć. O. To jest też rada od jakiegoś widza, że jak nacisnę shift i idę, to nigdy nie spadnę. Zajebista sprawa. <clears throat> No ale wracając do tego kanału, będę chciał nagrywać takie właśnie różne fajne tematy. Szczegóły wszystkie dowiecie się już niebawem, na pewno na moim fanpage'u, no i na pewno na filmach tutaj z Let's Play. Dobra, no bo jak na razie chodzimy całkowicie bez sensu. Pójdźmy w tamtą stronę może. <clears throat> Ktoś się pytał, jak korzystać z kompasu. No nie wierzę, żebym ja zrobił wam poradnik, jak się korzysta z kompasu. Proszę bardzo, teraz jak mam prostą linię, to idę w stronę domu. Teraz już nie idę w stronę domu. To jest proste. Bardzo. Bardzo proste. Dobra, lecimy.
Myślę, że pozbieramy, pójdziemy troszeczkę okrężną drogą i pozbieramy trochę materiałów po drodze, po to, żeby skończyć tam budowę. O, tam jest jakiś cave, może byśmy weszli w sumie do jakiejś jaskini i dołem troszkę przeszli. Ale ja nie mam... Mam w sumie ta... Ej. Nie wiem, czy ja jestem gotowy na to, żeby się bić z kimś. Tam coś jest? Czy mi się wydaje? Wydaje ci się. O kurde, a co to za rzut? To jest piasek? Chyba piasek, nie? To nic nie jest. Nic mi to nie dało, nie wiem dlaczego. <clears throat> O kurde, tu jakaś duża jaskinia jest. Słyszę wodę gdzieś. Słyszę też potwora. Dzień dobry. Chcesz się bić? Giń. O Jezus Maria! Ja pierdzielę, jak się wystraszyłem! Pieprzony kliper. Zaraz zginę w ogóle. Giń! Nie! Fuck! Ale się wystraszyłem tego pieprzonego klipera, no. Dobra. Zamknij mordę. Dzień dobry, jesteśmy w domu. Elo. Zobaczmy, czy się coś tutaj podziało. Jak tam nasze świnki? Są tam nasze świnki. Kunie na dole, znaczy te osły. To są osły. Dobra, myślę, że dokończymy w takim razie naszą... O nie, przecież ja wszystko straciłem. Wszystko. Nie mam nawet siekierki. Dobra, zrobimy sobie siekierę. Ale nie mam... Czego nie mam? Drewno mam. Dobrze, jest drewno. Ja pierdzielę, on mi zaszedł po prostu od tyłu, ja nie zauważyłem tego. Ani nawet go nie usłyszałem. Dobra, najpierw zrobimy miecz. A, tu musi być patyk. Dobra, to jeszcze raz. 4 mi na razie starczy. No kurde, co ty robisz, Krzysztof? Jeszcze nie mogę się otrząsnąć po tej <laughs> akcji z tym, kurde, pieprzonym kliperem. Cyk. Cyk, cyk. Dobra, mamy miecz. Teraz kill off.
Ok. Jeszcze nam jest potrzebne jeszcze deski. Znaczy te patyki. I zrobimy sobie jeszcze siekierę. Dobra. To przerobimy na deski. <clears throat> To są deski? Nie, to nie są deski, downie. <clears throat> Sporo tego wyszło, widzę, tutaj mamy. Z tego dokończymy naszą oborę. Dobra, starczy na razie. O nie, noc. Dobra, to zamykamy, idziemy spać. Krzysiek Game został zabity przez zombie. Super. Dobra, idziemy. A, właśnie, jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Wiadro. Wiadro mówi się, że się robi w ten sposób. Pięknie. O, coś tam było. Co to? Coś jeszcze mogę zrobić, czekajcie. Co to jest? Nożyce. A, nożyce są do tego, żeby obcinać owce, tak? Nie zabijając ich. Fajna sprawa, dobra. A, to jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Nie wyjdę dzisiaj stąd. O. Motyka. Czas na żniwa osiągnięte z jakieś coś odblokowałem, dobra. Nasiona pszenicy sobie wezmę. Zamykajmy to. Cześć świnie, jak tam? Jak tam leci? Dobrze wszystko? Dobra, kończymy to. A co? Aha, bo to są te. Dobra. Tak, to tutaj zbudujemy. <clears throat> Dzięki temu też będę mógł tutaj postawić jakieś światło.
Pamiętajcie o tym, że trwa konkurs na moim fanpage'u. Jednak zadziałał. Trochę to dziwne, że muszę was zmuszać konkursem do tego, żebyście zalajkowali mojego fanpage'a. Nieładnie. Ale dobrze, że chociaż jest jakiś odzew. Te osły, one tutaj będą tak stały przez całą moją rozgrywkę, czy coś zrobią ze sobą? Dobra. I zastanawiam się, czy zrobić tutaj teraz dach, czy po prostu... A tutaj co? Kto to zbił? Kto mi to zbił? Ale chyba dach by przydał się, żeby to jakoś wyglądało. Nie wiem, czy robić ten dach, czy nie. Tak to raczej się nie może tutaj być. Świnko, robię wam dach nad głową. Jako prawdziwy gospodarz Marian dba o swoją trzodę. Ta. Czekajcie, jeszcze sobie tutaj muszę... Inaczej, muszę iść po wodę. Nie wiem, czy mi się uda nabrać tą wodę. Mogę zejść tędy koło osłów. Oła! No mam. Mam wiadro z wodą. Git. <clears throat> Będzie nam ona potrzebna do tego, do naszej farmy, którą chcę zrobić również tutaj koło tych świń. Zrobimy to w ten sposób. Poczekajcie, tu jest tak. Tutaj jest... Kurde, nie wziąłem sobie tego. Jak to się nazywa? Szpadla. Idę po szpadel, to będzie szybciej. Muszę też w końcu zrobić tutaj jakieś normalne wejście. Szpadel. Będą potrzebne deski, znaczy patyki.
Okej, mam szpadę. Łopata w sumie. Szpadel, łopata. Czym się różni szpadel od łopaty? No, kto mi powie? Szpadel jest cienki. Znaczy wąski. Nadaje się do kopania. Łopata raczej do przesypywania. Jest szersza. To raczej mi wygląda na łopatę. Czekajcie, tak żeby było na równo z tym. Może być tak. Tak, teraz tu. Zaraz wam pokażę, co chcę tutaj wykombinować. Tak, i tutaj ostatni. Dobra. Tak będzie idealnie. Teraz potrzebuję wodę. O właśnie. Mało tej wody, muszę przynieść więcej. Czekaj, koniu. O! <clears throat> Kurczę, mógłbym sobie zrobić więcej w sumie wiader, będę tak latał. Bym sobie napełnił kilka wiaderek wody, to by było szybciej. Dlatego też pójdę zrobić sobie jeszcze wiadro. O kurde. Myślałem, że to będzie ładniej wyglądało, jak zrobi się więcej. Niepotrzebnie zużyłem jedno wiaderko. Musimy sobie zrobić jeszcze je ze dwa. Jedno. Trzy wiadra, to powinno starczyć, dobra. Myślałem cały czas nad tym kanałem, o którym wam mówiłem na samym początku filmu. Czy nie robić tych vlogów łącznie tutaj wszystko na jednym kanale. Ale wydaje mi się, że to za bardzo będzie po prostu za duży miszmasz i chyba chciałbym to rozgraniczyć, chociaż z drugiej strony mieć to wszystko w jednym to też może by było jakieś rozwiązanie. No nie wiem, piszcie, co myślicie o tym. Czy wolelibyście, żeby te wszystkie vlogi były na jednym kanale, czyli na tym tutaj, gdzie gramy w gry, czy lepiej, żeby to było na osobnym? Nie wiem, dlaczego tak brzydka ta woda jest.
A czekajcie, a jeszcze spróbuję jedną rzecz zrobić. Gdybym zabrał stąd wodę i tu wrzucił tą wodę jeszcze. O właśnie, to się wtedy tak ładnie połączy. Dobra, idę po jeszcze trochę wody. Co? To ty... Nie! Co on tu robi? Szybko. Szybko, bo ja nie mam życia. Dlaczego on się nie pali? Nie wiem, o co jest z tymi świniami. Pieczony kurczak. Dobra, to będzie dobre. O ty świnio, Marian. Dlaczego ten clipper chodzi sobie na legalu w trakcie dnia? Idź stąd. O nie! Rozwalił mi dom. Fuck! Ty dał nie jeden! Dlaczego on chodzi sobie po prostu na legalu? Pytam się. No tam jest kolejny, no co jest? Pierdzielę cię, w takim razie idę w drugą stronę. Przecież one się powinny palić w dzień. Dobra, mam wodę. Zaczyna to fajnie już wyglądać. Muszę to wszystko razem połączyć i będzie fajny efekt. Dobra, czyli tak. Tu. I tu. I tu. Na środku, gdybym dał, to chyba byłoby już wtedy w ogóle fajnie by to wyglądało. Dobra. Zamknę tutaj, żeby mi żaden debil nie przylazł, bo noc idzie. Teraz tak. Bierzemy motykę. Widzicie, jak ja się znam? Nie ma lipy. I siejemy. Dobra.
Nie wiem, czy mi starczy. Czy mi starczy ziaren? Nie wiem, starczy mi koniec ziaren. Dobra. Świnki. Nie mam więcej marchewek. Nie wiem, gdzie się marchewki szuka, żeby wam dać. Tu muszę tą wodę jeszcze przynieść koniecznie. Sprint do domu. Co za śmierdziel, no tak mi rozwalił tutaj to wszystko. Czekajcie, ja powinienem mieć dużo, trochę ziemi stamtąd. Po prostu. Nie, no nie, no nie. No. Wyjazd mi stąd! On wejdzie tutaj? Poszedł mi. No, nie no. A ja pierdzielę ci, nie będę się z tą bił. Idę spać. Zdobyłem osiągnięcie czas na żniwa. Aha, no to wcześniej już wstałem, dobrze. Patrz, o Jezus, ile tu ich jest. Patrzcie, ile tego się pali. Tam jest creeper znowu, down, głupi i znowu się nie pali, no. Dobra, muszę sprawdzić, czy jeszcze mam pszenicę gdzieś. Mam. Odsuń się od tamtego budynku. Rozwalił mi całą prawie chatę, no. Jak to wygląda? Dobra, teraz już jakby trochę lepiej. No nie, no wypadł mi stąd. No co ty tu robisz? Czemu ty żyjesz?
Jest jasno, dzień jest, halo. No. Dobrze, teraz chciałbym zrobić tutaj przejście. Stąd. Do naszej... O nie, co ja zrobiłem? Fuck! Aż Creeper zagotował. <laughs> Zamiast shiftu nacisnąłem Ctrl i poszedłem. Shift, Krzysztof, shift. No ty downie! O! Zaraz się wkurzę. Zaraz zginę w ogóle. Coś mi dzisiaj nie wychodzi za bardzo. No, jesteś już najedzony, to dobrze. Shift. Dobra. Czy ja mam więcej desek? Mam. 3 aż szerokości chyba takich nie potrzebuję, nie? Dwa zrobimy. Koniecznie mi napiszcie, dlaczego te potwory, dlaczego one się nie palą. Cicho tam, kuniu. Teraz mi będą mogli skoczyć, nie będę musiał schodzić na dół. Patrzcie, ten debil wlazł nam do środka. Możesz sobie patrzeć, nic mi nie zrobisz. Możesz wybuchnąć nawet jak chcesz. Się patrzy down. Obserwuję, co robię. <laughs> Dobra.
Przejście już jest, tylko trzeba to teraz jakoś inteligentnie... No nie, no wyjdź stamtąd! Trzeba będzie to jeszcze jakoś tutaj ładnie zrobić schody. To myślę, że mogę usunąć. Patrzcie, tam jest szkielet na dole, no. Dobra. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj myślę, że starczy. <clears throat> To był kolejny odcinek serii Minecraft na modach, chciałem <laughs> powiedzieć. To był kolejny odcinek serii Minecraft. Dzięki, że oglądaliście. Jeżeli się podobało, koniecznie zostaw łapkę w górę. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam cię i zachęcam do tego bardzo, bardzo serdecznie. Dzięki, że oglądałeś, dzięki, że jesteś. Trzymajcie się, cześć!